Halo, dzień dobry. Ramę chciałbym zareklamować, tak. No, pękła mi rama, tak.
Jak widać, treki pękają. Trochę prześmiewczo, trochę na poważnie witam Was w Fabryce Rowerów na naszym kanale YouTube. Mam na imię Paweł, jestem kierownikiem serwisu i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o gwarancji. Tematy gwarancyjne. Pierwszy dział, który chcielibyśmy poruszyć, no to jest gwarancja na rower. Kupując u nas nowy rower, jako pierwszy właściciel masz dożywotnią gwarancję na ramę, na wady produkcyjne oraz 2 lata gwarancji na wady produkcyjne osprzętu, czyli na przykład wada przerzutki, kasety, klamkomanetki, oczywiście z wyłączeniem elementów eksploatacyjnych, czyli na przykład kupisz rower, przejeździsz 2000 bez wymiany, bez jakiegokolwiek serwisu, zajrzenia do tego, no to zużycie eksploatacyjne nie podlega gwarancji, nie podlega rękojmi. Bardziej chodzi mi tutaj o to, że na przykład w ciągu 2 lat użytkowania zacisk hamulcowy hydrauliczny rozszczelni się, mamy wyciek, mamy skażenie okładziny, następnie skażenie tarczy hamulcowej. To wszystko zgłaszamy do producenta danego komponentu, czyli na przykład jeśli macie rower Treka kupiony u nas, tak, ale producentem jest zacisku Shimano, to my zgłaszamy to do Shimano. Jeśli macie hamulce sramowskie, zgłaszamy to do Srama i odpowiedni dział jednej czy drugiej firmy zajmuje się tym. Tak samo jest w przypadku amortyzacji. Jeśli mamy wyciek, mamy nieszczelność, w pierwszej kolejności zgłaszamy to do producenta danej amortyzacji, a następnie albo wysyłamy to na naprawę lub producent dosyła nam odpowiedniej części i my naprawy gwarancyjnej dokonujemy tutaj na miejscu. To jest wszystko w pełni legalne, ponieważ jesteśmy zarówno Shimano Service Center, jak i autoryzowanym punktem sramowskim, a za tym idzie RockShoxa. Chłopaki teraz Bartek i Paweł zrobili uprawnienia z serwisu Öhlinsa. Zaczynamy dopiero tą współpracę, więc cały czas ta wiedza raz, że u nas rośnie, a dwa, no w jakimś tam stopniu gwarancyjnym też jesteśmy punktem autoryzowanym. Tutaj warto rozdzielić dwie rzeczy. To, że mamy autoryzację serwisową, wcale nie oznacza, że my jako fabrykarowerów.com Wojciech Kluk jesteśmy gwarantem. W świetle polskiego prawa sprzedawca owszem może być gwarantem, ale nie musi być. W przypadku danego komponentu, tak jak ramy, koła, hamulce i cały osprzęt roweru, tak? My nie podejmujemy decyzji gwarancyjnych. To dopiero producent czy dystrybutor wyznacza nam kierunek, w jaki sposób rozwiązujemy dane roszczenie. Idąc dalej, tematy Gwarancji na koła Bontragera. W przypadku kół karbonowych macie dożywotnią gwarancję producenta na wady produkcyjne, jeśli chodzi o koła, czyli na przykład rozwarstwienie się obręczy, które nie wynika z uszkodzenia mechanicznego, i dodatkowo do tej dożywotniej gwarancji mamy 2 lata bezwzględnej gwarancji, czyli na przykład przejedziecie, kolokwialnie mówiąc, po rowerze czy po kołach samochodem, wjedziecie w dziurę, nie dolecicie hopy, no bo to też mamy koła karbonowe do rowerów górskich, zjazdowych. To jest ta dwuletnia bezwzględna gwarancja, czyli na uszkodzenia mechaniczne również, liczone od pierwszej daty zakupu. Tutaj warto wspomnieć też, że gwarancja liczona na koła karbonowe, które są seryjnym wyposażeniem roweru, liczy się od daty zakupu całego roweru. Jeśli kupicie akcesoryjnie zestaw kół, czy samo jedno pojedyncze koło, to wtedy wiążąca jest data zakupu na dane koło. Dobra, powiedzieliśmy sobie trochę o sprzęcie, powiedzieliśmy sobie o kołach. Na przykładzie tej ramy opowiemy sobie troszkę, jak zdefiniować wadę produkcyjną. Mamy tutaj ramę Dual Sporta 8.3. To jest rama gdzieś z okolic 2014-2015 roku. Dosyć świeży temat. Pozdrawiam właściciela, mam nadzieję, że na nowych rowerach dobrze się jeździ. Na przebitkach teraz widzicie definicję wady produkcyjnej, czyli mamy uszkodzony spaw w okolicy połączenia górnej głównej rury z rurą podsiodłową. I jak cały proces dalej przebiega. Przede wszystkim wiążący jest numer ramy roweru, to jest tak jak numer VIN w samochodzie, czyli unikalny numer oznaczenia danego roweru czy danej ramy. Następnie oryginalny dowód zakupu, z tym, że pamiętajcie o tym, że rower powinien być zarejestrowany na Wasze dane na stronie Treka. Gwarancja na ramę w przypadku pierwszego właściciela jest dożywotnia, drugi i każdy kolejny z właścicieli ma tą dożywotnią gwarancję skróconą do 3 lat liczonych od pierwotnej daty zakupu. Czyli na przykład ja jako pierwszy właściciel kupiłem dany rower, czy na przykład sam frameset w czerwcu 2024 roku. Mamy styczeń 2026, czyli klient, czy osoba, która ode mnie odkupi rower, ma tą gwarancję skróconą do 3 lat od czerwca 2024. Od tego czerwca liczoną. Nie dożywotnią, nie ma podkładania dokumentów, nie ma dogadywania się co do papierów. Gwarancja i warunki polityki gwarancyjnej Treka są jasne. Gwarancja dla pierwszego właściciela dożywotnio. Mając odpowiednie dokumenty, czyli zdjęcie numeru ramy załączone do formularza, skan lub zdjęcie dowodu zakupu dołączone do formularza oraz zdjęcie uszkodzenia, wysyłamy to do producenta, czyli w tym przypadku do Treka. Dział techniczny z centralą w Anglii zazwyczaj w ciągu 2-3 dni kontaktuje się z nami drogą mailową i zazwyczaj jest to pierwsza propozycja albo wymiany ramy, albo na przykład dział technologiczny potrzebuje dodatkowe zdjęcia zrobione w konkretny sposób, czy na przykład dodatkowe nagranie. O co chodzi?
Generalnie dział techniczny Treka dąży do tego, żeby sprawę maksymalnie, ile się da, załatwić zdalnie. Bez potrzeby ekspertyzy, wysyłki i tak dalej. Są jednak przypadki, gdzie my nie do końca jesteśmy w stanie coś zweryfikować, czy dokładnie zrobić zdjęcia. Co prawda mamy też kamerę inspekcyjną, czyli możemy zajrzeć w głąb ramy na tyle, ile konstrukcja ramy nam pozwala, ale mimo to raz na jakiś czas dział technologiczny prosi nas o wysyłkę albo samej ramy, albo wadliwego komponentu, ewentualnie całego roweru, jeśli to cały rower jest problemem, a też miałem taki przypadek, gdzie rower wpadał w wibrację. I my testowaliśmy tutaj na miejscu, ale mimo to informacje, które my dostarczyliśmy do Treka, nie były wystarczające. Stąd decyzja działu technologicznego o wysyłce roweru do nich, gdzie odpowiednio wykwalifikowani ludzie po prostu zajęli się tym na miejscu. Dlaczego mamy wyciętą mufę? Otóż w momencie rozwiązania roszczenia reklamacyjnego na ramę, Trek kilka lat temu jeszcze odbierał od nas wadliwe komponenty, tak jak na przykład kierownicę, koła, ramę. W tym momencie oznaczamy dany komponent unikalnym numerem reklamacyjnym. W przypadku ram wycinamy mufę suportu, gdzie najczęściej znajduje się numer ramy. Ewentualnie, tak jak w nowych Prokalibrach jest tutaj w okolicy główki ramy, wycinamy ten element z widocznym numerem ramy, wysyłamy zdjęcie z numerem reklamacji i w ten sposób my jako sklep dajemy informację do Treka, że reklamowany produkt został zutylizowany zgodnie z ich standardem. I nie, nie składamy sobie ram reklamacyjnych w swoim zakresie, bo teraz w komentarzach już widzę, o, to pewnie tyle ram mają speca od lepienia karbonu, to pewnie jeżdżą na takich poreklamacyjnych. Nie. Wierzcie mi, że mam tych ram przeciętych sporo odłożonych, ale cyklicznie są one utylizowane, na co mamy wystawiony dokument. Ciągnąc dalej jakby temat reklamacyjny, no w przypadku całego roweru czy ramę, Trek proponuje kilka rozwiązań. Jeśli jest to w miarę świeża rama czy świeży rower, no to zazwyczaj wysyła po prostu Trek nową ramę, my przekładamy komponenty z reklamowanego roweru do nowej ramy i zamykamy temat. Jeśli jest to na przykład starszy, tak jak w przypadku tego DS-a, którego przed chwilą widzieliście, starszy model, no to Trek zazwyczaj już nie posiada tak starych ram, no bo musieliby mieć ogromne magazyny, żeby z każdego chociaż rozmiaru, koloru, modelu mieć po jednej ramie. Dlatego jest propozycja wymiany albo na bieżącą gamę modelową samą ramę, z tym, że Trek zaznacza, że w przypadku wymiany takiej ramy, gdzie rama ma powyżej 2 lat, czy rower ma powyżej 2 lat i są jakieś problemy z kompatybilnością części z reklamowanego roweru, to właściciel pokrywa koszt ewentualnych wymiany. Czyli na przykład zmieniamy ramę i zmienia nam się rozstaw tylnej osi, tylnego koła, no to Trek już nam nie pokryje wymiany tego. Do 2 lat od daty zakupu, tak? Powyżej 2 lat nie ma tej dopłaty. Kolejna rzecz to tak zwany warranty upgrade, czyli na przykład reklamujemy sobie, no nie wiem, Marlina. Strzelił nam roczny Marlin, czego oczywiście nikomu nie życzę, ale strzelił nam gdzieś na elemencie konstrukcyjnym. Jest to rozpatrzone jako wada produkcyjna. No i w pierwszej linii z doświadczenia wiem, że Trek zaproponuje po prostu nową ramę Marlina, ale klient stwierdza, może bym dopłacił i wziął coś lepszego. W tym przypadku, jeśli klient zdecyduje się na ten warranty upgrade, to od wartości wybranego modelu roweru odejmujemy wartość detaliczną przyznaną przez producenta. Czyli na przykład, zaokrąglając, rama Marlina, ile Bartek kosztuje teraz mniej więcej 2600, 2700? Strzelmy 2,5 tysiąca. I klient tego reklamowanego roweru chce sobie zmienić na Procalibra 9.5, który katalogowo kosztuje w zaokrągleniu 9000. Czyli od wartości nowego Procalibra 9.5, czyli od 9000, odejmujemy wartość przyznanej przez Treka ramy Marlina, czyli 2,5 tysiąca i w tym momencie klient kupuje nowy rower za 6,5 tysiąca. Ważna rzecz, którą należy dodać przy tym warranty upgrade, że w tym przypadku, jeśli decydujecie się na wymianę roweru na lepszy z dopłatą po Waszej stronie, wcale nie musi być to ten sam model lub ta sama kategoria roweru. Czyli na przykład reklamujesz Marlina, a chcesz Madonkę, nie ma problemu. Reklamujesz elektryka, chcesz kupić, nie wiem, Top Fuela albo Super Calibra 9.9 na Flight Attendant, nie ma problemu. Dowolność jest pełna. Tak samo działa to w drugą stronę. Jeśli reklamujecie na przykład droższy rower, bo też takie przypadki miałem, a chcecie wziąć, no nie wiem, tak jak miałem, jakiś ciekawy przypadek. O wiem, Slash karbonowy. Jeździł na nim młody chłopak okolice tam 14-15 lat i rodzice stwierdzili, że ten karbonowy to może tak nie do końca i woleliby wziąć aluminium, bo będzie dla niego bezpieczniejsze. Nie wnikam, taka ich decyzja. Napisałem do Treka, jak sytuacja wygląda i zadziałało to warranty upgrade też w drugą stronę, gdzie chłopak wziął sobie cały nowy rower na ramie aluminiowej, a różnica wartości detalicznej między przyznanym rowerem a przyznaną ramą została do wykorzystania na akcesoria. I chłopak dozbroił się na przykład w kask, w oświetlenie, w buty, pedałka. Także taka możliwość rozwiązania też istnieje. Opisując to wszystko, trochę się rozgadałem. Pamiętajcie o tym, że my też jesteśmy ludźmi. Wiemy, że różne sytuacje są, czy na drodze, na rowerze. Jedna moja prośba i myślę każdego, jak tutaj pracuję, bądźcie uczciwi. Jeśli wywrócisz się, rama ci strzeli, nie wiem, wjedziesz w dziurę, uszkodzisz rower wjeżdżając, nie wiem, do garażu, cokolwiek.
Przyjdź i uczciwie powiedz. Na to Trek też ma rozwiązanie. Procedura jest taka sama. Zgłaszamy to reklamacyjnie do Treka, opisujemy, że jest to uszkodzenie mechaniczne wynikające z winy użytkownika i w takim przypadku Trek oferuje 20% rabatu od ceny detalicznej na zakup albo nowej ramy, albo całego roweru. Warunkiem przyznania tej zniżki, tego rabatu jest zutylizowanie reklamowanej ramy. Jak to wygląda w praktyce? No, wjechałem w dziurę, strzeliła mi rama, nie wiem, na rurze podsiodłowej, bo była za wysoko wyciągnięta. No i strzeliła. No i co? Przyjeżdżamy tutaj, zgłaszamy roszczenie, Trek to rozpatruje, zamawiamy nowy rower czy ramę z rabatem, starą ramę przecinamy, ja wysyłam zdjęcie, temat mamy załatwiony. Pamiętajcie, uczciwość. Nie dolecisz, wjedziesz w dziurę, przyjdź, pomożemy. Odnośnie uczciwości. W momencie, w którym my zgłosimy roszczenie i Trek uzna, że jest to uszkodzenie mechaniczne, w pierwszej linii oczywiście online, to o czym wspomniałem, wy jako klient, no oczywiście macie prawo się odwołać. W tym momencie centrala prosi o wysłanie takiego roweru na inspekcję do nich, do ich działu technicznego. Jeśli inspekcja u nich na miejscu podtrzyma decyzję o odrzuceniu roszczenia, Trek nakłada opłatę na klienta, na właściciela roweru w wysokości tam około 100 euro za dokonanie inspekcji oraz koszta transportu w jedną, w drugą stronę. Czy warto? Przeliczcie sobie sami. Kolejny dział reklamacyjny, gwarancyjny, tak to nazwijmy, w zasadzie połączony z tym, to akcesoria. 30 dni satysfakcji czy na testowanie produktu posiadającego w nazwie Trek bądź Bontrager, czyli lampki, koszyki, akcesoria, opony, siodełka, pedałka, buty. Wymieniać mógłbym przynajmniej do jutra. O co w tym chodzi? Kupując u nas nowy produkt, Trek gwarantuje Wam 30 dni na takie testowanie produktu. W ciągu tych 30 dni normalnie sobie korzystacie z siodełka, z opon, z lampek i tak dalej. Stwierdzacie, że jednak produkt Wam się nie sprawdza, czy lampka na przykład ma za słabą moc i chcecie wymienić na lepszą. Przychodzicie do nas w ciągu 30 dni od daty zakupu. My zrobimy Wam zwrot i zgłaszamy to do producenta. Jedna ważna rzecz, o której muszę wspomnieć, to, że Trek nadaje nam pewne prawo. Tak jak wspomniałem na początku filmu, my jako fabryka rowerów nie jesteśmy gwarantem, ale Trek w przypadku zwrotu 30-dniowego daje nam taką możliwość odrzucenia zwrotu 30 dni. Dlaczego? Otóż sam osobiście miałem 2 czy 3 lata temu, już nie pamiętam, klienta, który na początek sezonu przyszedł, kupił zestaw lampek. Po 2 tygodniach je oddał.
Przyszedł za miesiąc i znowu je kupił. I po kolejnych 2 tygodniach je oddał. I sytuacja miała tak z 5-6 razy się powtórzyła. I za szóstym razem skorzystałem z tego prawa i powiedziałem, że nie dokonam mu zwrotu, bo wiem, co robi. Czyli ogólnikowo mówiąc, klient kupował sobie lampki, jak potrzebował je na wyjazd. No ale wracał z wyjazdu, zrobił sobie tournée zaplanowane, wracał, lampki mu były niepotrzebne, kasa mu była potrzebna, no to przychodził do nas z paragonem, poproszę zwrot. No przecież ma prawo, tak? My też mamy prawo odrzucić w przypadku akcesoriów zwrot 30-dniowy, jeśli w naszej opinii jest on nadużywany przez danego klienta. Ciężko to wyłapać, bo klientów mamy sporo. Ja akurat mam pamięć do twarzy i do rowerów, nawet łatwiej jest mi przypomnieć sobie czyjeś nazwisko, jak widzę rower, niż jak widzę twarz. Także na mnie trzeba uważać. <laughs> Słuchajcie, przede wszystkim jesteśmy tutaj, żeby Wam pomóc. Niezależnie od tego, co Wam się wydarzy, czy rozwalicie koło, pęknie Wam rama z Waszej, nie z Waszej winy, lampka Wam przestanie działać, będziecie chcieli ją zwrócić, czy chcecie przetestować siodełka, naprawdę jesteśmy tutaj po to, żeby Wam doradzić, żeby Wam pomóc, zarówno stacjonarnie, przez telefon, jak i mailowo. Wiele rzeczy jesteśmy w stanie sobie dograć, czy reklamacyjnych, żeby no nie fatygować Was jakoś z racji odległości. Pierwszą fazę reklamacji możemy złożyć zdalnie, tak? Ja Wam wysyłam mailowo, czy chłopaki ze sprzedaży, co jest potrzebne do złożenia formularza reklamacyjnego. Jeśli Trek wymaga od nas dostarczenia danego komponentu, no to wtedy kombinujemy dalej, albo prosimy o osobiste dostarczenie roweru, koła, albo o wysyłkę, tak żeby naprawdę Wam pomóc, żebyście Wy byli zadowoleni z gwarancji, która Wam przysługuje. Jeśli macie jakieś pytania, serdecznie zapraszam Was do kontaktu. Wiecie, gdzie mnie znaleźć, numer znacie, adres mailowy znacie. Zapraszam.